Dzień maja, próba uruchomienia kilku pojazdów zabytkowych. Pierwszy jest KOMAR 3 z silnikiem kwadratowym, ale biegi niestety miał jeszcze w ręce. Oczywiście wszystko jest na chodzie. Widać dymek. Słychać głos silnika. Jak po zimie to pracuje bardzo dobrze. Następny wyprowadzony w dniu dzisiejszym pojazd to jest MZ TS250. W bardzo dobrym stanie na moje oko. Pięknie odpaliła po zimie, praktycznie po paru przekopnięciach bez kluczyka, za drugim razem po kluczyku już silniczek pracował. Lekki dymek oczywiście z tłumnika. Wszystkie motocykle, które dzisiaj wyprowadziłem, odpaliły bez jakichkolwiek zarzutów. Oczywiście wspaniała osa. Wszystko chodzi. Wszystko dymi oczywiście, bo to wszystko dwusuwy. Osa zabudowana pięknie. Niestety tłumnik będzie miała do wymiany, bo ma założony od MZ-ki TS150. No i ta praca silnika jest troszeczkę słychać przez ten tłumik troszeczkę, jakby była to jakaś MZ-ka. A to jest silniczek od SHL-ki WFM 175. Taki sam silniczek jest przy SHL-ce, też 175, tylko tutaj już tłumnik jest oryginalny od SHL-ki. Tu słychać głos pracy jakiś troszeczkę jakby inny. Lekka przygazówka. Motocykl rwie aż się do jazdy. Zrobiona jest prawie na SHL-kę Deluxe, czyli w chromach ma zbiornik, bok zbiornika paliwa oraz amortyzatory tył i przód, jak również chromowane ma obręcze kół. Oczywiście wszystkie pojazdy posiadają emblemat naszej sekcji motocyklowej Nadnoteckie Sokoły. I tutaj dwuramówka WSK, rocznik 1965. Model WSK to jest M0664. Silniczek pracuje bardzo dobrze, przygazówka lekka. Oczywiście słychać takie duszenie się po wszystkich powietrza w froncie.
WSK jak najbardziej nadaje się do jazdy. Po zimie odpaliła praktycznie ręką. Dźwignia startera. Zaraz właśnie zademonstruję może, jak ta WSK pali. Niepotrzebna jest noga, biorę sobie rękę na dźwignię starteru i ojej, mało siły, ale już właśnie chodzi. WSK jest jeszcze na dotarciu, dlatego ma troszeczkę jakby więcej oleju, bardziej dymi. Wszystkie pojazdy są po zimie przyprowadzone do stanu używalności.